I teraz tak, omówimy sobie tutaj to, co się dzieje na ekranie, a następnie stworzymy nasz pierwszy projekt i wstawimy pierwsze opcje i następnie już kolejne wideo będzie dotyczyło pierwszych rzeczy na już gotowych klipach. Ok, i co teraz? Co tutaj widzimy? Ogólnie całe to okno główne, które widzicie po uruchomieniu, to tutaj jak widać mamy linki do YouTube'ów i możemy się uczyć po prostu nowych rzeczy i polecam się z tego uczyć, jak skończycie to wszystko, co ja przygotowałem, bo myślę, że ja przygotuję materiały na godzinę, półtorej max i dzięki temu będziecie mogli już wjechać na grubo w te tutaj poradniki. Mam taką nadzieję przynajmniej. Chociaż głęboko w to wierzę. <laughs> I co? No dobra, no to stwórzmy sobie ten pierwszy projekt. Teraz tak, jeżeli chcemy stworzyć pierwszy nasz projekt, nowy projekt montażu jakby, no to klikamy tutaj File, klikamy New, bądź tutaj po lewej stronie, nie ma znaczenia. Teraz tak, opcje są bardzo, bardzo proste tutaj w tym przypadku. W sumie w każdym przypadku tworzenia nowego projektu, montowania filmów. Teraz tak, co jest najważniejsze? Szablon, czyli musimy tutaj wybrać, jaki będzie rozmiar docelowy tego naszego filmu, tego naszego wideo. Jeżeli wszystkie klipy jakby nasze nagrane są w 1080p i 60 klatkach, no to wybieramy wtedy 1080p 60 klatek. No bo po co sobie sztucznie zaniżać jakość, nie? No jeżeli mamy filmy w 720 i 1080, no załóżmy w 30 klatkach, no to nie wiem, albo skalujemy do 720, albo zostajemy przy 1080, no ale te klipy, które masz po 720 nagrane, no to będą rozpikselowane, nie? Także tu jest już kwestia decyzji, no ale też jeżeli będą trwały 3 sekundy, bo robisz jakiś sobie miks taki, jakichś śmiesznych filmów czy coś, no to też nie warto zniżać całkowicie jakości. No okej, no ja nagrywam ogólnie klipy OBS-em, tutaj te instruktażowe, no to 1080p i 60 klatek, dlatego sobie to w takich klatkach i takim rozdzielczości wybieram. Duration to totalnie pomijamy, bo to później i tak czy siak będziemy ustawiać już na osi czasu w projekcie. No i tutaj standardowo mamy wybrane wymiary po wybraniu templatki, tak? To się zmienia w zależności od wybrania. Jeżeli mamy potrzebę, nie wiem, stworzenia reklamy na Facebooku, załóżmy, i chcemy kwadratowe wideo mieć, no to już tutaj musimy sobie edytować to customowo, nie? Jak widzicie, zmienia się na custom i możemy robić, co nam się podoba. Ok, no i co? No tutaj raczej nic zwykle nie zmieniam, nie ruszam, bo później się dzieją dziwne rzeczy, jak tutaj ruszam. Tutaj też raczej średnio cokolwiek dotykam. I od razu możemy sobie stworzyć, klikając OK, i powinno nas przenieść do już interfejsu kreatora i będziemy tam mogli edytować nasze filmy.
Tutaj powoli będziemy parkować i będziemy się przenosić już do kolejnego wideo, gdzie będziemy już z każdym wideo po prostu otrzymywać nowe umiejętności, jakbyśmy levelowali w jakiejś grze. Czyli każde kolejne wideo to jest już nowa umiejętność montażu, tak? Pierwsze, nie wiem, wyciszanie audio, drugie dodawanie zwolnionego tempa, trzecie cięcie filmów, tak? Już jako takie umiejętności, takie pigułki. Także bardzo gorąco Was zapraszam. Tak wygląda interfejs tutaj już kreatora, że tak to nazwę. Żebyśmy mieli wszystko tak samo, żeby wszystko tak samo wyglądało, żebym ja nie robił w innym układzie, a wy w innym, bo później jest konsternacja. Klikamy sobie Window, Workspaces i wybieramy Editing. I powinno wszystko się ułożyć Wam tak samo jak ja teraz mam. I tutaj parkujemy. Zapraszam Was do kolejnego wideo, które już na pewno jest, albo jeżeli nie ma, bo oglądasz to zaraz po wyjściu, no to zapraszam Cię do kolejnego wideo, jak wyjdzie. A wyjdzie niedługo, bo zaczynam pierwsze wrzucać dopiero jak będę miał wszystkie. No i to by było na tyle. Zapraszam Cię do subskrypcji bardzo gorąco. Dziękuję za oglądanie i myślę, że teraz zaczyna się już super zabawa, ponieważ będziemy się z każdym filmem po prostu uczyć nowych, nowych rzeczy i każdy film no to będzie kolejna umiejętność i będziemy mogli się pochwalić. Hej, no to teraz już umiem wyciszyć, teraz umiem przyspieszyć, zwolnić, umiem zrobić green screena, wywalić tło z green screena itp. Itd. Także zapraszam do oglądania i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, cześć.